Siema, z tej strony pilnowacz autobusu 069, ze mną jest.
Ipak 09.
Tak, moi drodzy, i dzisiaj w końcu nastał ten dzień.
Jaki dzień?
SmileSlow nagrał nowe shorty.
Jest! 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 I dobra, już koniec.
No, moi drodzy, na serio, trochę mu to zajęło, bo od 2 maja 2025, ciekawe co to za data, nie wrzucał nic. Się załamał może wynikiem.
Ta, załamał się, bo go wszyscy oglądają.
Dobra, w każdym razie nie mamy tu jakichś licznych komentarzy, ale możemy sobie je poczytać, a więc zacznijmy. Czy ty właśnie mieszkasz u Dubaju, wieża 825 m wysokości? To nie Polska, to wieżowiec z Dubaju, 825 metrów, nie ma czegoś takiego w Polsce. No nie ma, nie ma. Sigma.
Co?
Po prostu Sigma. My są, ja się w tobie zakochałam.
Jeju, jak fajnie. Już.
<laughs>
Który to jest komentarz? Drugi?
No będzie już jakiś czwarty.
Czyli raz na 4 kidosy jest jeden zakochany w SmileSlowie. Patrząc na to, że połowa kobiet, połowa naszego świata to kobiety, to jedna na dwie kobiety oglądająca SmileSlowa jest w nim zakochana. Uważajcie, bo to jest naprawdę niezły crush najwidoczniej.
No w sensie, jeśli chodzi o przedział wiekowy 0-10 lat.
Na szczęście. Na szczęście my musimy walczyć z kamerzystami, jeśli chcemy podrywać kobiety. Kamerzystą czy kim innym.
A, i montażystą też.
Sajo. No tak, montażystą, no.
Montażystą też.
Kamuś, kamuś, montuś, montuś jeszcze, co?
Tak. To jest mega super. Kocham SmileSlow.
Boże, dlaczego oni tak wszyscy są?
SmileSlow i Patty najlepsi. Kanał BFF. SmileSlow, wow! Super.
No.
Uwielbiam cię. Ożypniesz serduszko? I love you so much, baby, and I'm glad you are doing good. I'm just glad you are feeling good today, baby, I'm.
Ale wow, jak oni pięknie piszą po angielsku. Kiedy te dzieci się nauczą angielskiego? Sorry, ale ja nawet nie mogę tak mówić po angielsku. Ja nie mogę, ja nie umiem z jakiegoś powodu. Ja tylko umiem rozumieć tekst, który ktoś do mnie
Szczerze? Mnie bardziej niepokoi, co te dzieci piszą.
piszą.
No, jestem bardzo w tobie zakochany, zakochana w tym przypadku. I bardzo się cieszę, że idzie ci dobrze w życiu.
Wiecie co, ja na przykład mogę powiedzieć, że oglądam kiedyś takiego youtubera jak Brod Kids TV, tylko że może kogoś kojarzy. Może tylko, że jestem mężczyzną, to ja nigdy go nie kochałem i on nigdy nie mówił swoim widzom, że ich kocha albo coś w tym stylu.
No, a SmileSlow mówi, znaczy co?
Nagrywał dziecinny content, ale no... Ja dalej bym go obejrzał i pewnie bym płakał ze szczęścia, że go oglądam. Jeśli chodzi o
SmileSlow, król całej Polski.
Szczałę.
Całej.
Krzywy! Krzywy! W końcu!
Mateusz Spora.
W końcu czas znalazłem.
To chyba nie jest krzywy wariant, ale nie jestem pewien.
No jak nie? W końcu go znaleźliśmy, widzisz.
Bywa. Smajslow, byś chciała jakąś nową dziewczyną, bo okazało się Smajslow, papa. W ogóle jak sobie tak pomyślicie, nie? Bo to jest filmik, w którym on jest na tym takim wieżowcu tam jednym z większych. Gdzie to było chyba w Arabii czy coś. No. Patrz, i od razu nagle teraz wszyscy go kochają, nie?
No.
Kurde, smutne, nie?
W Arabii był?
Nie, pewnie wygenerowane przez AI. Powiedz swoje imię, jak będzie 100 tysięcy subów i lajków, a jak, to powiedz moje imię. Masz na imię Smajslow czy jakieś inne?
Ale dlaczego? Tak on ma. To macie napisane Smile, a na nazwisku Slow.
Z liceum ogólnokształcącego. Ja się w tobie zakochałam.
Co oni mają z tym liceum ogólnokształcącym?
No to jest zawsze ta sama i ta jedna i ta sama osoba. Dobra.
Ja nie wiem, widzę, to wszystko leci w złą stronę, dobra, wszystko.
Kurde. <laughs>
Takie rzeczy.
Takie rzeczy.
Wow, mój
Kto by podejrzewał takiego ipaka o takie rzeczy? No nie. Nie, tutaj są jakieś dziwne komentarze w tych nowych shortach.
przyjaciele trafili do...
No i moi drodzy, i to jest tyle z tych nowych shortów. Jeden short tylko się na coś nam nadał, a wrzuci chyba z 5. No i dobra, i ostatnie to było, jak on te brwi miał, nie?
Halo, tak? Słucham.
To teraz styrta się pali. Prankuje przyjaciółkę, będąc wy. Wolę nie wiedzieć, co jest napisane dalej. O, tutaj się leczą.
Tak?
Babka najlepsza jest przez duże B.
O, babka najlepsza jest. Jezu, jak ja tego dawno nie słyszałem.
Oni zaczynają być zdrowi, moi drodzy. Tu już są czasy, o który jestem o nich już spokojny pomału. Jezus Maria, to jest tak śmieszne i w ogóle ta baba. Mega moczne, kocham to. Szywy, co ty tak często ostatnio się tu pojawiasz?
Ja nie wiem, ja teraz się tak zastanawiam, dlaczego oni tak piszą i dlaczego autokorekta tego nie robi. Jakby jak ja piszę coś, to mi często tak zmienia to słowo, że to jest taka cholera jasna.
To ty masz włączoną autokorektę?
Niestety.
No ja mam wyłączoną.
Na przykład bez polskich znaków nie mogę pisać.
No to ja sobie wyłączyłem i tyle. I już mnie już nic mi dupy nie truje. Śmieszne, ale to jest mega śmieszne. Zajebiste i mega śmieszne. Bo czemu?
Ej, no ej, czemu? Kto im pozwala przeklinać?
Poczekaj.
Mi rodzice nie pozwalali przeklinać w ich wieku, jestem stary.
A Micha Smoderek 8361, czyli Michał Smoderek pisze. Z konta chyba rodzica pisze. Kurwa zajebiste. Ja bym na twoim miejscu uważał na ten telefon, nie?
Czemu? No, on tak wisi i powiewa. Ale co? Co? Dlaczego? Dlaczego te dzieci umieją przeklinać? Oni w takiej patologii żyją. Naprawdę. Czy wasi rodzice tak często przeklinali, że wy musicie też przeklinać? Albo piszecie to z telefonu mamy. Dlaczego telefon mamy albo taty ma tyle przekleństw w autokorekcie? No cholera jasna.
No bywa, no.
No ale ile? Aż tak dużo?
Co to było? Ja nie wiem, gdzie zostawiłam łapkę. Moja mama się śmieje i mówi, ale ta babka dobra. Ulubiony smartwatch.
A o czym jest ten film, że on taka babka dobrego przez duże P?
Nie wiem, co coś tam prankuje ziomka, że styrta się pali czy coś.
On to jest na czasie według niego?
Ulubiony smartwatch Patrycja to jest fajna i Patrycja sekrety Robloxie 1 hotelu, czyli sobie sprzedasz dom i jesteś brzydkim, niedobrym miejscem.
Jaki Roblox, jaka Patrycja, o czym ty pierniczysz? No nie wiem już.
Fane.
Fane? No to fajne.
Tłumacząc na polskie nazwisko.
Polskie nazwisko?
Nie, proszę nazwisko.
Co?
Tłumacząc na polski to jest nazwisko.
Fane?
No. Nie wiem, w którym języku. Szkoda, że się nie wyświetla właśnie w którym.
No.
Nie kto, tylko co. Czy ktoś podpalił no?
A dobra, wiem o co chodzi.
Nie wiem kto.
Nie kto, tylko co? Co podpalono? Tak, bo to w ogóle to też jest złoty film.
Czy ktoś podpalił no? Nie wiem kto. Styrta, no.
Co się pali?
Ale ja nie wiem, dlaczego on wyciąga jakieś żarty sprzed prawie już 20 lat i on się zaczyna z tego śmiać.
No. No, dosłownie, stary. On zaraz Brainrota robi, styrta jest podpalona, stary.
Kiedyś z moją kuzynką, tak dla beki, jak ktoś przechodził obok domu mojej kuzynki babci, to puszczaliśmy właśnie to.
Czy ta babcia jeszcze żyje w ogóle?
Styrta się pali.
Jest taka piosenka?
Nie wiem, ale to było taf. Na przykład wiem, że jak wczoraj byłem na takiej wiosce u mojego ziomka, to tam też ktoś wystawił głośnik przez okno i puszczał jakąś goofy muzyczkę i myślał, że jest taf. O, i kolejny.
I był?
Magdalena Gonczarenko pisze, to jest kurwa zajebiste.
No dlaczego przeklinacie? Już za chwilę naprawdę sam zacznę przeklinać, bo już mnie oni denerwują. No nie wiem, czy ty to cenzurujesz? Nie.
Nie. Nie mogę cenzurować, ja tylko cytuję.
Prawo
Tak. Nie wiem.
Dobranoc.
Żart WM, tak, ale nie takiej osobie zwykły żart.
Ale bawi.
Bum.
Boom, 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 boom. I want a double boom. Coś tam, coś tam.
Dobra, już.
Mam tam break i Among Us teraz.
Mhm. Pierwsza 53. Ala F.
Ale tam jest ta osoba, która napisała to o tej godzinie.
9.
Jakby naprawdę
Babcia, która nie słyszy, zgłasza, że ktoś podpalił siano. No okej, no to...
dobrze chociaż to widzi.
No okej, no <laughs> dosłownie to, no, ale nic więcej.
Ale dlaczego ktoś to opisał? Ktoś dostał misję, żeby na rozprawce na polskim to opisać.
O. Smajslow, gdzie mogę cię zobaczyć? Możesz przyjść jutro na Kwiatkowskiego 51? Blisko do Polski, chciałam cię zawsze zobaczyć. Odpowiedź Rudy.
Ale gdzie, w jakim mieście jest ta Kwiatkowskiego 51?
No właśnie, miasto jeszcze podaje, tak w ogóle to nie podawaj adresu w internecie.
Przy Kwiatkowskiego to jest pewnie 10 albo więcej, 20, 50.
Smajluś, mogę być na twojej wiosce Smilelandii? No dosłownie, ktoś odpisał nie.
Za moich czasów tylko Wojanowice były.
Babcia jest najśmieszniejsza.
Nie, za moich czasów to nic nie było, tylko był Vito i Minecraft i Bella i Tsunami, Vito i Minecraft. Był. <laughs> Trzy osoby nagrywały. Był Vito, był Minecraft i Bella, nie? I Tsunami, tak, i uciekali zawsze przed Tsunami.
I tsunami. Właśnie ten temat tsunami był taki oklepany dosłownie. Jakby...
Ale to fajne było oglądanie tego. Bo to było, wiesz, oni mieli w tym monopol.
No wiem, tylko mówię tak... Czemu akurat tsunami, jak tak sobie pomyślisz?
Bo był mod pewnie i on to zobaczył. W sensie pierwszy film, który u Wita obejrzałem, to był 18 rok. To było baza kontra dinozaury. To jeszcze nie było tsunami, ja ci mogę nawet to przeczytać, tak się cofam do czasów takich pięknych.
Dobra, wracając na komentarze, to Małgorzata Nosek pisze tak Lena. Tłumacząc na polski, wychodzi to samo.
O, jest tsunami.
Zniszczyłeś ten mem.
On nagrał nową piosenkę 5 miesięcy temu, nawet 5 miesięcy temu. To niedawno.
A co on nagrywa w ogóle?
O, chwila. Nic nie nagrywał. Taki pierwszy film to było po prostu Zo kontra tsunami. Potem zrobili krwiste tsunami. Tsunami czy tsunami?
Tsunami.
Potem było tornado. Tornado to też pamiętam. Potem była bomba atomowa. O, to też był fajny film. Tu jeszcze robili te katastrofy różne. Tu było tsunami Coca-Coli.
Właśnie, czemu oni wszystkie katastrofy musieli przerobić?
Tu jeszcze jest trzęsienie ziemi. Trzęsienie ziemi było tragiczne. Była inwazja kosmitów.
O, właśnie dinozaury, to był pierwszy film u niego, jaki obejrzałem. Czekoladowe tsunami, tęczowe tsunami, creeper tsunami, diamentowe tsunami, enderman tsunami, TNT tsunami, slime tsunami, pająków tsunami, obsydianowe, szkieletów, kurczaków, YouTube, Hector.exe, Gast, Emerald, Herobrine, to jest... A, Ziemi, Bella.exe, Tsunami miłości, <laughs> co? Tsunami kotów, Tsunami Iron Golem, cukierkowe, FNAF,
Tsunami miłość. FNAF!
no, Tsunami mleka i wściekłych książek, klaunów, downów, nie no żartuję, kaktusów, świń, pizzy, Vito.exe, frytek, <laughs> pamiętam frytek, Lucky Block, nubki, Slenderman, Oreo, Halloween, Entity 303, Doktor.exe, Doktor Otif to był, tak, pamiętam, King Kong, o tutaj coś nowego było, no.
No kto wymyślił FNAF? Nubki.
SpongeBob.exe, Roblox.exe, po prostu FNAF.exe, Tsunami kupy, kupa śmiechu normalnie, Steve.exe, Tsunami arbuzów, Tsunami duchów, Pacman.exe i Tsunami marchewek, Tsunami pieniędzy, Sonic.exe, Tsunami hamburgerów, nie, to jest Mario Tsunami, Tsunami miodu, Tsunami piasku, Tsunami śniegu, Tsunami czarownic i tu, a nie, jeszcze jest Tsunami <laughs> Facebook, Clash of Clans, Silverfish,
Tsunami Facebook.
no,
Jak to miało wyglądać?
Tsunami prezentów, Tsunami choinek, i tu się kupowy content, o, Tsunami Smurfy, Papa Smurf też był pewnie, Minionki, Instagram,
Instagram. Co?
Wieśniaki, Lego, Spiderman.exe, Star Wars, Piernikowy ludzik,
Piernikowy ludzik, Boże!
Mutant Zombie,
Oni już nie mieli co nagrywać. <laughs> Oni już nie mieli.
Kraina Lodu, Szampan, Szkielet Mutant, Dragon Ball.
Szampan.
Co tu jeszcze jest? Czekajcie. Smoki te endowe. Co tu jeszcze jest? Czekajcie, muszę zobaczyć dalej. O! Tsunami rekinów w podwodnej bazie. Podwodna baza walczy z tsunami rekinów w ogóle.
Też tsunami kolejne kałamarnic. O, tsunami mrówek. Mutant Endermany znowu. Tsunami zoo. Nie, słoni. I tu już macie mniej już tego, coraz mniej. Bo oni już potem... O, tsunami skorpionów, tsunami pączków.
Wy to słyszycie, moi drodzy, co oni...
Clash Royale.
Co? Clash Royale?
Pokemonów.
A będzie Brawl Stars?
Nie wiem.
Musi być Brawl Stars, no.
Tsunami chipsów Lay's. Bananów.
Bananów, ale jakich bananów? W sensie, że owoców, czy...
Normalnych. Normalnych bananów owoc. Blaze'ów. Blaze'ów wiadomo, co to jest Blaze. Co to dalej? Co to dalej? W ogóle nie wiem, jak one w wodzie się nie zabijały. Tsunami Kinder Jajko Niespodzianka.
Co?
No.
A jak Kinder Jajko niespodzianka?
No zobacz, Kinder Jajko Niespodzianka.
No i co to jest, no?
Tsunami jednorożców.
Nie, nie, to ten content powinien być usuwany za po prostu brak pomysłów.
Wielkanocne. Tsunami iPhone'ów. Jakby N-word was, naprawdę, jakby ja nie rozumiem. Tsunami lajków. Tsunami lajków, po prostu tsunami lajków.
Nie, moi drodzy.
Tsunami Snapchat.
Oj, oj, oj. No, nasz jeden taki kolega miał tsunami dziewczyn ze Snapchat, ale to nieważne. Nie musimy o tym mówić.
Omega Gaming to był. Tsunami Babuni Grany.
Co?
No.
<laughs>
Najlepsze jest to, że to się nie kończy cały czas ten content jest Tsunami Dameto Cosita.
O kurde.
Lawy, w ogóle dlaczego to tak późno lawy było? Nie, było lawy na nie. Musicali teraz jest tsunami.
To są dawne czasy.
To są bardzo 7 lat temu. Piłki nożnej.
Do tego pewnie jeszcze trochę jest, nieprawdaż?
Tak, to jest 2018. Tsunami nauczycieli. Albo po prostu ty czytaj komentarze dalej, ja po prostu o, Baldi.
Nie, mów, mów to, mów.
A może to będzie gdzieś po prostu tsunami wszystko. Seria z ty tsunami. To czekaj. Vito ty tsunami playlista. Są, jest 155 filmów tego typu.
No.
Zobaczymy, do ilu doszliśmy.
Moi drodzy.
Zakończyłem na jakim? Na music, nie, na nauczyciel, nie, Baldi. Truskawek i nie ma mocniej dwa. Podglądacza, wiesz co to jest podglądacz? To jest ich uniwersum akurat.
To jest...
Kick the Buddy, Halloween 2018, Gumball, Grinch, Shrek, Fortnite,
Fortnite? Jak Fortnite?
Superbohaterowie i tu masz jeszcze większego mindfucka. Vito i Bella Tsunami.
Ale jak Fortnite?
Brawl Stars!
<laughs> Jest!
A wcześniej, cześć, że oni przed zrobieniem Brawl Stars zrobili Vito i Bella Tsunami?
Jest!
Tsunami samych siebie.
Słuchaj, najważniejsze jest tsunami Brawl Stars, tak?
Tsunami diamentów znowu. Tsunami owiec i wełny. Tsunami pigi. Tsunami Siren Heada. Tsunami Among. Tsunami jak nie wiem co to jest.
O, to już nowe czasy.
Złego nubka. Narysowane tsunami w ogóle. Co? Tsunami lodów ekipy. Tsunami tęczy. Tsunami Popit. Tsunami Friday Night Funkin'. Tsunami TikTok. Tsunami Squid Game. Tsunami szalonego fana. Tsunami youtuberów. Tsunami policji. 3 lata temu ostatnio.
Tsunami policji. Policja ich zawinęła, moi drodzy. I na tym się skończyło.
Koniec, tak. Ale on wtedy gdzieś zakończył. Ale seria z tsunami była na początku goated, jak jeszcze miał pomysły.
No ale no, na końcu to już było takie jakieś losowe gówno. Się skończyło w 22, jak rozumiem. No to... Ja nie wiem, nie? Ale wracając do komentarzy. Się w ogóle zaczyna znowu padać, nie? Bardzo fajnie. No i to jest tyle z komentarzy, nie? W tym filmiku złotym. I dobra, i co dalej mamy?
Dzisiaj
Dalej mamy moje top 5. Moi przyjaciele mają koniec 3. Szonów? Nie wiem. Czy tu wszystko jest Patrycja, nie oglądaj tego? Nie. Tak być nie będzie. Czekajcie, tylko was przetrę, bo już się zaczyna robić. Nie, dobra.
muszę wybrać swoje top 5.
Daj ten telefon osobie.
To jest to samo. O, pokazuję telefon osobie, która... Nie, przekazuję telefon osobie, która wyścig Lucky Black z królową. A nie Lucky Block z królową. Ja już z przyzwyczajenia Black. Nie pytajcie dlaczego. No dobra. Co by nie było. To akurat prawda. Smyslow cały czas gada o lajkach i subach. Kto też uważa, klika tu. Proszę, daj autograf. Będę przeglądać wszystkie filmy i będę dawać lajki. SmileSlow, bardzo fajne shorty robisz. Jesteś najlepszym idolem. Lubię cię. I fajny skinek macie. O lajki, subach. Smile.
Smile.
Jak nie ciągle gadasz o lajkach i subikach.
Uśmiech. O Jezu, no bo to jest jego praca.
No. Jak myślicie, moi drodzy, jakby to wyglądało, jak ja bym miał zarabiać z YouTube'a? Nie no, żartuję. Nigdy nie będę zarabiał z YouTube'a, taka prawda najpewniej.
Jak nagrasz tsunami, czy jako tsunami Paka 09.
Tak. Tsunami PK09.
A potem jakie będzie?
Nie przeżyłem.
Czemu? Jestem aż tak mokry? I tak wchłaniający?
<laughs> Ej, zaraz, ja sobie wypraszam.
Co sobie trafiasz?
Ja nie. O, SmileSlow to jest gówniarz. I cały czas mówi o sybach.
Kuchnia.
Kto chce, to zostawi, a nie ży tam każesz i to tyle, nara.
Żydzi. Żydzi suby może, co jeszcze tak mógł powiedzieć?
Nie w ogóle, nie gatasz o supach i lajkach. Mam petane.
Petanę?
No, mam petane.
Dobrze. Czemu dobrze jak jakieś mam śmietanę?
Lisodup, smile slow. Co?
To jest ten sam film?
Nie, to już jest inny.
Jajki.
Przekazuję telefon osobie, która coś.
Aha, no i wiesz, i od razu.
Julia Grabas Smileslow.
Chłop musi jakoś dla was te gówno nagrywać, więc dajcie mu suba, naprawdę.
Tak, Smileslow, to prawda, że musisz. Ej, kliknijcie lajka i suba. Ha, ha, ha. A Sebek zawsze kłamie. A Patty zawsze plotkuje. A Smile nie jest pupilkiem od rodziców. Rozumiesz? Nie jest. Smileslow, czy ty tak też mówisz cały dzień, bo przecież zapomnicie i teraz i dostaniesz pod dupie, Smileslow. Hi, hi, hi. Twoja mama cię kocha. Haha.
Tak? To fajnie. A co?
Jak zawsze.
Cię nie kochasz, że tak piszesz?
Jak zawsze Anna Wojdyna pisze Zuzanna.
I co jeszcze?
Ale slay Smileslow, bo takie rączką.
Jakie?
Bo takie rączką. Nie wiem, cokolwiek to znaczy na serio. No i dobra, i co tutaj? Najlepszy fragment. Daję telefon osobie, która ciągle gada o like i sub. O like i sub i tak cały czas. Ej, zaraz ja sobie to wypraszam. Ja nie gadam o sub i like. Ani raz nie powiedziałem. Ej, psyt, możecie dać like i sub. To jest najlepszy fragment.
Ale wy się ogarnijcie, naprawdę! On naprawdę potrzebuje tego! No jak chcecie, żeby wam te gówno nagrywał, to wy nie myślcie, że on nie będzie was prosić o to, bo to jest jak... Dajcie mi coś, dzięki czemu mam motywację na nagrywanie tego. Myślicie, że on by nagrywał, gdyby nie wy, kidosy głupie, któremu kasę dajecie? Nie wiecie, że...
Run, run.
Co?
Run, run. No tak jest komentarz.
Biegnij, biegnij.
Biegnij, biegnij. Kocham cię. Testekas.
Ja mam też iść.
006. Na początku Smyslow taki slay. Patty ma rację. Okej. Rób co chcesz. Kto tak pisze? No, kto tak pisze? Już mówię. Maria pisze. Maria J7 R6P.
Kurde, ale zimno się widzowie robi, tak nieprzyjemna pogoda.
W ogóle co to jest za lato? To nie jest lato.
To jest lato! Pilnować, czy takie lato teraz będzie. Ponieważ jakiś tam wir się zniszczył na Pacyfiku, już nie płynie i dzięki temu będziemy mieli zimniejszy klimat. A to jest przez to, że mieliśmy globalne ocieplenie.
Ach.
Tak, jest zimniej przez globalne ocieplenie.
Zimniej przez globalne ocieplenie.
Dokładnie. Teraz taki ciepły dzień to będzie 20 stopni, a taki przeciętny to 15 w lato.
Damn, that's crazy.
To jest teraz.
To wszystko przez te globalne ocieplenie, nie?
Jak w Skandynawii będę swoje dzieci, jak będę kiedyś miał, to kiedyś swoje dzieci będę wystawiał na balkonie, będą spały jak w Skandynawii. Tak się robi, żeby się przystosowały do zimna.
Tak?
Tak.
Mi tak rodzice robili w Polsce zimą. Nie no, żartuję.
I to jesteś odporny na śnieg i na zimę?
Nie no, żartuję. Patrząc do jakich pór czasami chodzimy zimą, no to czasami jestem odporny.
I co? Pokorny?
Odporny.
Przypomniał mi się, jak pani moja od fizyki powiedziała, że musimy być pokorni, jeśli chcemy zdać.
Light. Do Dubaju, do Dubaju! Jak cio man wyswaci Sibila? A?
Co ci ludzie piszą? O czym?
Głupek, głupek. Nienawidzę Smajslow. Sebek jest kupi.
Kupi?
Tak, tłumacząc na polski, rany są kupione. Sub. Ej, zaraz, ja... A dobra, nie, to już było. Czekajcie, znowu trzeba was przetrzeć.
Czemu te dzieci tak mu słodzą, no?
Kto pamięta Kosmitaju? Żegrasz osoby, ciekawe gdzie skończysz, jak TikTok pójdzie do góry, a YouTube na dół. To co na TikToku i na YouTubie będziesz mieć, tylko ci zależy na pieniądzach, drzewa i żebra się. I wychylić figurkami, wiem żeby. Smajslow dziewczynka.
Dokładnie tak. Mi też by zależało tylko na pieniądzach, gdybym takie coś miał nagrywać. Tylko na pieniądzach.
No taka prawda, że większość tak robi.
Tak szczerze, nawet nie wiem, czy normalna praca nie byłaby lepsza w tym przypadku, gdybym dostał takie same pieniądze. On dostaje większe, więc...
Chyba raczej by była. Ta kobieta jest brzydka. Ale nie tak brzydka, patrz. Brzydka.
Niesamowite, że jeszcze używają polskich znaków te dzieci.
Smajslow to głupek. Smajslow to głupek. Bo Patty powiedziałeś, że oni są plotkuje, że on ciągle gada o sufitach i subskrypcjach. Dlatego on jest Barbie. Nie dawajcie mu łapek. Dlatego i mnie okłamał. Zamówiłem sobie dwie koszulki i dwie bluzy. I jego kubek. A nie, przywróć mi. Tylko czym wierz mi bransoletkę, ale tego nie chciałem. Chciałem tamte rzeczy, więc mu nie wieście, pa.
Wait, wait, wait.
Ja nawet nie wiem.
Ja nawet nie wiem, co tam było napisane, bo się chciałem skupić na tekście, który czytać dalej, ale już zapomniałem, o czym ja chciałem powiedzieć. Tak losowe.
No i ja też. Sebek, Serek, Team Spokój. Sebek, to nieprawda. Znajdź to prawda. Że to nieprawda. Ja cię ciągle oglądam, obserwuję cię, więc to nie ty. Masz łapkę w dół. Ale dzieciok. Boże, ale się zmieniłeś. Kiedyś byłeś lepszy. Boż, jaki down. Czekajcie, moi drodzy, no i muszę was jeszcze raz przetrzeć i teraz chowamy to. I dobra, moi drodzy, to będzie na tyle w tym świetnym filmie. Już były 3 filmy.
Dobrze, że się nie skończę jak ostatnio.
Tak, na szczęście jeszcze panujemy. Póki jeszcze panujemy, to chciałbym się z wami oczywiście pożegnać.
Ja też bym chciał się z wami pożegnać.
Ale moi drodzy, pamiętajcie, nie można zapomnieć, tak jak Smajslow trzeba. Niezmiennie zachęcam was do subskrypcji lub łapki w górę na tym kanale, będzie mi wtedy niezmiernie miło.
Żebrać suby.
I co? Trzymajcie się, buziaczki, płatki, jak ci Bernd powiedział. I jeszcze raz was przetrę.
Pa, pa, jak to Bibi powiedział.
I niara.